Słowacja, prawie jak Polska, co nas dzieli i łączy. Witajcie, zapewne każdy z Was wie, że jednym z sąsiadów Polski jest Słowacja. Ten niewielki kraj położony za południową granicą naszego państwa raczej nie przykuwa większej uwagi większości Polaków. No chyba, że nasza reprezentacja przegra z nimi mecz na euro. To wtedy wiadomo, wiele się zmienia. Jednak faktem jest też to, że kiedy w Polsce rozmawia się o sąsiadach, to w większości przypadków na usta i okładki gazet trafiają Niemcy, Ukraina, Białoruś czy też Rosja. Powszechnie Słowację myli się ze Słowenią, więc oglądając ten materiał, zapamiętajcie, że Słowenia jest znacznie dalej na południe i graniczy z Włochami a nie tak jak Słowacja z Polską. No dobrze, ale pozostając przy naszym południowym sąsiedzie, warto mieć na uwadze, że jest to nadzwyczaj ciekawe państwo, o którym raczej wiele Polaków niestety, ale niewiele wie. A szkoda, bo kiedyś kraj ten był nawet częścią Polski, a potem stał się jednym z naszych okupantów wraz z Niemcami i Związkiem Radzieckim. Dziś jednak znacznie więcej nas łączy, aniżeli dzieli, ale pozostałe fakty na temat Słowacji dowiecie się w toku tego materiału. A zdecydowanie warto, jeżeli chcecie też usłyszeć o jednej z największych Większych dzielnic biedy w całej Unii Europejskiej. Zatem jeśli jesteście gotowi, to zapraszam Was na krótką wycieczkę na południe. Pamiętajcie proszę także o tym, aby zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę dla zasięgu, a twórca najczęściej lajkowanego komentarza otrzyma koszulkę Timu Globalistów. Zapraszam Was jeszcze tylko na mojego Discorda, gdzie po premierze odcinka, ale czasem także wieczorem mam okazję z Wami nieco porozmawiać. Link znajduje się w opisie. Okej, okay, nie przedłużając, wracamy do tematu tego materiału. Pomiędzy rokiem 1003 a 1031 ziemie dzisiejszej Słowacji wchodziły w skład Królestwa Polskiego po przyłączeniu ich przez Bolesława Chrobrego. Kronika polsko-węgierska opisywała, że granice Polaków rozciągały się bowiem aż do brzegu Dunaju, do miasta Ostrzychomia, potem wiodły do miasta Egeru, a dalej kierując się ku rzece, która zwie się ciepłą aż do grodu Salis i to tam kończyły się granice między Węgrami, Rusinami i Polakami. Ostatecznie zapanowania Stefana I Świętego Słowacja a właściwie to jej dzisiejsze ziemie zostały włączone do Królestwa Węgier, które w pewnym sensie wykreowały dalszą przyszłość tego państwa, bowiem do dziś mniejszość węgierska liczy tam nawet 10% mieszkańców. Jednak warto też nadmienić, że osadnictwo polskie głównie na spiżu i Orawie trwało nieprzerwanie od XV wieku, przez co można tam znaleźć wiele polskich naleciałości, a tereny te stały się przedmiotem sporu między naszymi krajami w 1938 roku. To też przyczyniło się do tego, że Słowacja jako państwo marionetkowe III Rzeszy zaatakowało Polskę w 1939 roku, zajmując m.in. Zakopane, gdzie odbyła się nawet oficjalna parada zwycięstwa Słowaków. Można właściwie powiedzieć, Wiedzieć, że Słowacja była trzecim okupantem Polski, jednak tych wydarzeń nie powinno się łączyć z obecną Republiką Słowacji, ponieważ wielu kolaborantów zostało później ukaranych, a aktualne władze już wielokrotnie przepraszały za to Polaków. Te wydarzenia wpłynęły jednak na jakiś czas na nasze stosunki z Czechosłowacją, aczkolwiek koniec końców spory rozwiązano, a polsko-słowackie granice przeszły szereg korekt. Natomiast ostatnie zmiany pochodzą z 2005 roku. Ciekawą kwestią, skoro jeszcze jesteśmy przy granicach, będzie region zakarpacki, który niegdyś stanowił integralną część Czechosłowacji, ale także Słowacji. Był on przedmiotem licznych sporów, ponieważ duża część tamtejszej ludności miała kiedyś pochodzenie węgierskie. Do dziś szacuje się, że tam nawet 15% Węgrów. To jednak i tak nie powstrzymało ZSRR od tego, żeby po wojnie tereny te przyłączyć ostatecznie do Ukrainy. A dziś Viktor Orban powołał nawet pełnomocnika do spraw Zakarpacia w 2018 roku, co zresztą wywołało oburzenie ukraińskich władz. Tak więc, jeśli część z Was zastanawiała się, czemu ten fragment Czechosłowacji, który należał nawet przez chwilę do Słowacji, dziś jest przedmiotem sporów Węgier i Ukrainy, tak odpowiedź już znacie. Wracając teraz do teraźniejszości, warto będzie. Nieco lepiej poznać Słowację i to, co ma ona sobą do zaoferowania oraz czemu w pewnym sensie można tam poczuć się prawie tak jak w Polsce. Zacznijmy od kilku ciekawych i nietypowych faktów. Nasz południowy sąsiad to zdecydowanie jedno z tych państw, jakie warto uwzględnić na liście przyszłych podróży. W końcu, jak do tej pory, na terenie tego kraju odkryto ponad 6000 jaskiń, a wiele z nich to naprawdę wyjątkowe, niemal filmowe miejsca. Te najbardziej spektakularne można znaleźć na terenie Parku Narodowego, Niżne Tatry, Słowackiego Raju czy Słowackiego Krasu. Więc jeśli kiedyś będziecie gdzieś w okolicy, to zdecydowanie warto zajrzeć. Na Słowacji znajduje się także 228 zarejestrowanych zamków. Przy czym piwnice pod zamkiem Czerwony Kamen, czyli z polskiego Czerwony Kamień, są najbardziej rozległym kompleksem podziemnych pomieszczeń w Europie Środkowej. Niegdyś mogło tam nawet mieszkać 800 osób, które do dyspozycji miały liczne sale bankietowe i nie tylko. Więc skala konstrukcji zdecydowanie robi wrażenie. Ogólnie rzecz biorąc, jak sami zapewne przed chwilą usłyszeliście, język polski i słowacki mają wiele ze sobą podobnego, przez co teoretycznie wzajemne zrozumienie nie powinno być aż tak trudne, jak mogłoby się wydawać. Dlatego nawet bez znajomości języka podróż nie powinna stanowić większych problemów. Właściwie to możecie poczuć się niemal tak samo jak u siebie, zwłaszcza kiedy jesteście góralami. Warto nadmienić, że w obecnym spisie powszechnym w Polsce istnieje możliwość wybrania mniejszości, etnicznej góralskiej, natomiast na Słowacji jest to temat żywych rozmów już od wielu lat. A zwłaszcza po ostatnim spisie ludności, gdzie słowacką społeczność góralską szacuje się na nawet 10 tysięcy osób. Ich język, a właściwie to gwara, są niemal takie same jak dla polskich górali. Słowacka prawica mówi jednak stanowcze nie dla utworzenia z górali mniejszości narodowej, powołując się na spory historyczne z czasów II RP. Ale jak sami widzicie, Słowacja jest całkiem podobna do Polski. Także pod względem np. infrastruktury bowiem znajdują się tam liczne dworki i domy niemal do złudzenia przypominające te, które możemy znaleźć w naszym kraju. To jednak nie wszystko, co doskonale pokazuje Petr Żalka, czyli najgęściej zaludniona dzielnica Europy Środkowej. Na 1 km kwadratowy przypada tutaj 3600 osób. Jednocześnie to największa dzielnica Bratysławy o charakterze typowo mieszkalnym. Składa się niemal w całości z bloków z wielkiej płyty budowanych tak jak w Polsce w czasie PRL-u. Łącznie żyje tam około 104 000 mieszkańców, czyli więcej niż w niejednym polskim mieście. Sama Bratysława jest jedną z najbliżej położonych względem innej stolicy stolic świata, bowiem od austriackiego Wiednia dzieli ją niespełna 60 kilometrów. Ta lokalizacja spowodowała nawet, że kiedyś obecna stolica Słowacji była stolicą Węgier. Dziś natomiast patrząc na to miasto można zobaczyć, że podobnie jak wiele polskich aglomeracji są tam naleciałości po PRL-u, aczkolwiek sama Bratysława to bardzo ładne miasto o populacji Większej niż populacja Lublina. Przenieśmy się teraz nieco na północ, bo czeka tam na nas jeszcze wyprawa do jednego z największych slumsów Europy. Mowa tutaj konkretnie o osiedlu Lunik IX. Jak sami widzicie, nie jest to zbyt ładne miejsce, a ceny mieszkań są tam niemal najtańsze w całej Europie. I wcale się temu nie dziwię. Osiedle zostało pierwotnie wymyślone i wybudowane w latach 70. XX wieku jako osiedle typu ABC, które miało stanowić miejsce zamieszkania dla żołnierzy, milicjantów, i wtedy jeszcze nielicznej grupy Romów. Aczkolwiek metraż izb był tutaj jednak znacznie większy niż słowacki standard dla tamtych czasów, co wywołuje podejrzenia, że z góry miejsce to przeznaczone było do zasiedlenia przez rodziny bardzo wielodzietne, co zresztą typowe jest dla społeczności cygańskich. W latach 1981-1989 odsetek Romów osiągnął połowę mieszkańców osiedla, czyli około 2000 osób. W 1995 roku powstała koncepcja stworzenia na Luniku dzielnicy dla osób nieprzystosowanych społecznie, niepłacących czynszu itd. Tak Ten plan w pewnym sensie został zrealizowany, przez co obecnie mieszkają tam prawie wyłącznie Romowie, a osiedle jest ogromnym problemem społecznym dla miasta i budzi obawy oraz niepokój dla pozostałych mieszkańców. W końcu mieszka tam prawie 6 tysięcy cyganów. To też powoduje, że jest tam jeden z najwyższych współczynników przestępczości w całej Unii Europejskiej. Osiedle ma bardzo niskie standardy życia. Media takie jak gaz, elektryczność czy woda zostały odcięte, ponieważ Romowie nie płacili za ich użytkowanie. Przez zalegające śmieci oraz palenie w piecach, czym popadnie, również standardy zdrowotne są tam bardzo niskie, a choroby takie jak biegunka, śwież, wszawica, zapalenie wątroby i zapalenie opon mózgowych są dość powszechne. Bezrobocie na osiedlu jest bliskie prawie 100%. A to naprawdę poważny problem. Na obszarze osiedla istnieje jedna szkoła i jedno przedszkole. Lunik 9 obsługiwany jest przez linię autobusową numer 11, która zatrzymuje się tylko na wybranych przystankach autobusowych. Wejście do autobusu jest dozwolone tylko przez drzwi frontowe. Z powodu częstych ataków agresywnych mieszkańców, kierowcy autobusów jeżdżący na tej linii otrzymują dodatkowe bonusy pieniężne za ryzyko w pracy. Więc jak sami widzicie, nie jest to zbyt ciekawa okolica. W toku całego materiału można było zobaczyć, że Słowacja to naprawdę piękne miejsce. I dzieli z Polską jedno wspólne pasmo górskie, co w pewnym stopniu wpływa na lokalne wpływy kulturowe. Jednak, mimo iż jest to państwo bardzo ciekawe, tak mimo wszystko można tam znaleźć też dużo gorsze i biedniejsze miejsca. Naleciałości po komunizmie w postaci infrastruktury są widoczne podobnie jak chociażby w Polsce. Nasze kraje, pod względem rozwoju i gospodarki, są niemal identyczne. Przez co prawdopodobnie jeszcze długo będziemy ze sobą współpracować. W pewnym stopniu podążać, jak dobrzy sąsiedzi. Okej, okay, to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć.